Siema, dzisiaj pokażę wam nowy strój niepodległościowy bez usuwania postaci. Podchodzimy do topów, wchodzimy w marynarki i kupujemy niebieski frak. Zapisujemy strój i wchodzimy na zmianę postaci. Do tego glitcha potrzebujemy maski świąteczne.
Somebody?
Jak już jesteśmy na babce, idziemy do sklepu z ciuchami
Hmm?
i kupujemy wszystko to, co ja. Wchodzimy w kurtki robocze. Kupujemy polową zamkniętą.
Looking for anything special?
Wchodzimy w koszulki z dozbrojenia. Kupujemy niebieską pikselową, ostatnią. Wchodzimy do spodni, wybieramy spodnie narzędziowe. Kupujemy czarne spodnie wojskowe. Wchodzimy do butów, w butach pozycja sześćdziesiąta. Do dodatków kupujemy rękawice, pozycja numer cztery.
Yeah, just have a look around. Okay.
Jeszcze kolczyki musimy założyć, zapomniałem. Zapisujemy strój i udajemy się do próby czasowej.
Uh,
Teraz próba czasowa jest na molo. Podchodzimy do teleskopu teraz. Wkładamy maskę świąteczną, podchodzimy do teleskopu.
Idziemy do teleskopu, dajemy D-pad w prawo. Teraz zmieniamy strój na tym, gdzie były kolczyki. Przeniosła nam się maska świąteczna z kolczykami. No i teraz wjeżdżamy w próbę czasową, dajemy D-pad w prawo, żeby rozpocząć i zmieniamy postać. Jak już się pojawimy, dajemy start online. Akcje, rozegraj akcje stworzone przez Rockstar, przeciwko i szemranego glina. Tutaj zmieniamy ubrania na posiadane przez gracza i zapraszamy jakichś ludzi, żeby dołączyli. I teraz dajemy raz w lewo, raz w prawo. Gotowy do gry. Czekamy, aż inni gracze potwierdzą. Nam się przeniósł ten frag. My niewidzialny tułów, plakietka jej, joggersy, niebieskie buty. Teraz, żeby zapisać strój, wchodzimy, dajemy menu interakcji, styl, akcesoria i zakładamy oddycharkę albo okulary. Teraz po prostu wychodzimy z akcji. Jedziemy zapisać strój.
Prices are on the tag.
Ja tutaj sobie jeszcze dałem czapeczkę z piwem
Size is on the rack, so don't bother asking.
i zapisałem strój. Dobra, dzięki, elo.
This is the latest collection, if you can.